Resoviacka rodzino, bieżący historyczny sezon na zapleczu Ekstraklasy przychodzi nam rozgrywać w arcyciężkich, ekstremalnych warunkach. Wciąż obowiązująca pandemia niestety blokuje to, abyście mogli być razem z nami na trybunach. To właśnie z tego sektora idzie największe wsparcie dla naszej drużyny. Choć teraz, tak jak mówiłem, nie możecie z nami być, liczymy, że ponownie nas nie zawiedziecie, ponownie będziecie z Resovią. Licząc na Wasze wsparcie, proponujemy Wam zakup trzech resoviackich cegiełek. Oto one.
Resoviacy fanatycy bez zbędnego zachęcam do zakupu Gold Card 150 zł.
Cześć, z tej strony Karol Dybowski, witam wszystkich kibiców Resovii Rzeszów. Mam dla Was cegiełkę Silver Card o wartości 100 zł. Zachęcam do wspierania Resovii Rzeszów.
A ja mam dla Was kartę Brown Card w cenie 50 zł. Bardzo liczymy na Wasze wsparcie.
Szczegóły akcji oraz korzyści wynikające z wzięcia w niej udziału opisane są na naszej stronie internetowej. Zapoznajcie się z nimi. Wspierajcie biało-czerwonych, bo razem możemy więcej.